siódmego sierpień, Sander po pierwszym zbiorze, to zostało. Pierwszy zbiór był, dziś mamy czwartek, więc dwa dni temu, we wtorek. To zostało i czeka na podkolorowanie się, podciągnięcie tego koloru. I zobaczcie, w nawiązaniu do filmu Marcina z sadownictwa, z kanału Sadownictwo, u niego Sander dziś był zbierany, czyli siódmego, pierwszy zbiór miał. No mamy te dwa dni różnicy. Także w miarę co do rejonów kraju, co do pogody, te zbiory letnich odmian się będą różnić. Na przykład tu rozmawiałem z chłopakami z Nowosądeckiego, z tamtych rejonów. U nich Sander jeszcze, jeszcze jest dosyć zielony. Oni dopiero będą zaczynać tak naprawdę pełnię zbiorów Pirosa, gdzie u nas Piros no, w dużej ilości powinien być zebrany. I tak to wygląda na chwilę obecną. Zobaczcie, gdzieś tam pominięte owoce, to jest dużo czerwieńszy, ale ogólnie jest trochę tego jabłuszka, trochę jeszcze zostało pouszkadzanych, gdzieś niedopatrzenie, nie, nie zebrane za pierwszym razem. Ale tak jak Wam mówiłem, po pierwszym zbiorze to jabłko przyrasta, dosyć, dosyć mocno przyrasta. I tu ten drugi zbiór prawdopodobnie zaraz po niedzieli będzie planowany, żeby to zdjąć, żeby nie przerosło, żeby nie postrzelało, no i automatycznie się wykoloruje. To jest czwarty rok po posadzeniu. A tu mamy SisiReda, trzeci rok po posadzeniu i też już trochę koloru łapie. Jeszcze tylko trochę wielkości potrzebuję złapać, ale niektóre owoce, jak tu zobaczycie, już przyzwoite i w kolorze w miarę, ale jeszcze troszkę tak naprawdę potrzebują. I Sander, i SisiRed w zależności od pokroju korony, od wieku drzewa, dwu, trzykrotny zbiór, tak żeby ściągać to jabłko w jak najlepszym kolorze. Tu możecie zobaczyć, więc wszystko, te pory zbiorów się różnią w zależności od rejonu kraju, od warunków pogodowych, no i oczywiście od wieku drzewa. No, na młodszych kwaterach będzie to szybciej zbierane, na starszych troszkę później.
Także macie taki mały ogląd co do tych odmian wczesnych. I co tu Wam mogę powiedzieć? Co do sklepu trzy sady kropka p l, Piros praktycznie do środy, gdyż w środę, wtorek, środa planowany jest ostatni zbiór. Jeśli go wrzucę do chłodni, no to jeszcze w następnym tygodniu będzie można coś zamówić. Sander, SisiRed cały czas będą dostępne. SisiRed wejdzie praktycznie w niedzielę na sklep. Też bardzo smaczne, słodkie, słodsze od Sandera jabłko. Więc zachęcam do zakupów. Na sklepie jest świeżutki sok malinowy, czysta malina sto procent, bez żadnych dodatków, bez rozwadniania. I już mam przetestowane malinkę. Miesza się z jabłkowym sokiem i jest naprawdę bardzo, bardzo fajny sok wychodzi. Czy to sok czysta malina, czy sok jabłkowy, też dostępny na trzy sady kropka p l, więc zachęcam do zakupów. Co do soku malinowego, jest ilość ograniczona, gdyż tylko jeszcze zostało dziewiętnaście opakowań soku, więc naprawdę jeśli ktoś chce, musi się pośpieszyć, bo ten soczek no po prostu dosyć szybko nam tu znika. Co do soku typowo jabłko-malina gotowego, no to praktycznie podejrzewam, że w przeciągu najbliższych dwóch tygodni taki też się pojawi. A teraz wracamy jeszcze do chorób szkodników. Co do szkodników, w zeszłym tygodniu na pozostałych odmianach wykonany był zabieg na owocówkę i z tego co widzę, mam nadzieję, że będzie to ostatni zabieg na owocówkę, że tu już żadnych powtórzeń nie będzie koniecznych, ale cały czas monitoruję sprawę, monitoruję pułapki. Co do parcha, zabieg zapobiegawczy tak naprawdę na razie żaden nie jest planowany. Mówiłem Wam wcześniej, co dwa trzy tygodnie w zależności od przebiegu pogody te zabiegi wykonuję, typowo zapobiegawczo na parcha. A co do zabiegów dokarmiania wapniem, to raz w tygodniu gdzieś ten wapń idzie i jeszcze dodatkowo fosfor z potasem w międzyczasie wchodzi do takiej mieszaniny. Oczywiście nie razem z wapniem, tylko osobny zabieg, ażeby poprawić i wielkość, i troszkę poprawić wybarwienie tych owoców.
Także tak ta sytuacja wygląda na chwilę obecną. Lobo, lobo, lobo cięte na raty. Jak mam chwilę czasu, to przychodzę, podcinam i możecie zauważyć, tak wygląda. Momentalnie się koloruje po delikatnym odsłonięciu. Tam, gdzie poodsłaniane owoce, tam łapie kolor. Tu naprawdę było troszkę tych gałęzi i widać, że odsłonięcie pomogło. Kolor zaczyna wchodzić na owoce. Nie jest ich może zbyt dużo, ale, ale warto zadbać. I tu widać doskonały przykład. Zobaczcie, listek. Odsłaniam liść i nie ma koloru. To samo na dole. Proszę. I mrówki biegają i od razu patrzymy, co tu się dzieje. Że te mrówki biegają, ale nic tu nie widzę. Nawet jak odchylę, to nic tu nie widać. Więc po prostu są i sobie biegają gdzieś mrówki. Przejdziemy zaraz na drugą stronę. Zatrzymam, przejdę i Wam pokażę na nieciętej stronie. I tu możecie zauważyć, jeszcze nie zwiędły do końca pędy. Poprzycinane troszeczkę, momentalnie kolor wychodzi. O, widzicie? I tu jest kawałeczek niecięty i macie porównanie. Dosłownie dwa trzy dni, no może przesadziłem z dwa trzy dni, cztery pięć dni do tygodnia i ten kolor wychodzi po przycięciu. No widzicie, że jest zielono. A jeśli to przełożymy na to, co zostało odsłonięte, no to widać, że ten kolor tu powoli wychodzi. Takie owoce gdzieś nadal pochowane. One też dostaną tego słońca troszeczkę później, ale będzie. A tu obok lobo wsadzone w zeszłym roku. No tutaj przycinać nie trzeba. Gdzieniegdzie są jakieś owoce. Gdzieniegdzie zdarzą się takie drzewa pięknie oblepione. No i standardowy problem, kiedy spinka wbija się w owoc. A obok Sander, też posadzony w zeszłym roku. No i tu czekam, żeby jak najwięcej tych owoców się wykolorowało, żeby podejść raz, zebrać wszystko na raz. Więc tu będzie troszkę mniejszy ten owoc, ale za to bardziej dojrzały, bardziej wykolorowany. Nie będzie tu kto wie ile tych owoców, ale coś zawsze się uda podebrać. Więc tak to wygląda u mnie.
A jak już jestem przy wcześniejszych odmianach, no to zostaje Piros, którego na drzewach już zostało naprawdę bardzo mało. Praktycznie wszystkie wierzchołki ściągnięte, gdzieniegdzie tam coś zostało. I też planuję po niedzieli już zerowy zbiór zrobić. Zobaczcie, niektóre owoce. Mam nadzieję, że dowiszą do poniedziałku. Te na pewno na dole bez problemu. Gorzej będzie z takimi, ale to może jak będzie jeszcze chwila czasu. No nie chciałbym tu na cztery razy robić tego zbioru. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie przebieg pogody, jak się on tu wykoloruje. No i to, co Wam mówiłem, bardzo dużo uszkodzeń mrozowych. Tutaj niech się to mi wyostrzy. Czegoś nie chcesz wyostrzyć. To takie delikatne. Bardzo dużo miałem tego typu uszkodzeń. Obrączki takie dosyć, dosyć, dosyć mocne. Tak naprawdę no, chciałbym poczekać, aż się wszystko podkoloruje i zrobić jeden zbiór. I tak już Wam nakreślę plany po zbiorze. Po zbiorze letnich odmian. Po zbiorze letnich odmian idzie cynk, bor i najlepiej ze dwa razy. I w międzyczasie, to jeszcze muszę tylko przemyśleć w zależności od przebiegu pogody, pójdzie miedź, miedzian. Któraś miedź, jakiś miedzian, żeby zabezpieczyć te wszystkie rany. No wiecie, idealnie by było zerwać wszystko na jeden raz i wtedy robić y, zabieg miedziowy zaraz po zbiorze. No ale przy odmianach letnich no nie jest to osiągalne. SisiRed co dzień coraz czerwieńszy. Zobaczcie. Oczywiście, jeśli byśmy go poobracali, no to nie ma tego rumieńca z drugiej strony. Ale pięćdziesiąt procent rumieńca na letnim jabłku spoko. Także co dzień nabiera coraz więcej koloru. Nabiera coraz więcej też y, masy. Aczkolwiek w większości to będzie siedem do siedem i pół. W zależności od tego, kiedy go zacznę zbierać. Ale na chwilę obecną tak to wygląda. Jest jeszcze sporo y, owoców w granicach sześć i pół. No ale zobaczcie. Super. No to go tak zostawimy. Niech się zakoloruje z drugiej strony.
Więc tu też podejrzewam, będzie trzeba coś przerwać po niedzieli, ze względu na to, że nie chciałbym, ażeby zaczął mi on tu lecieć. Na razie nie ma żadnych oznak, żeby chciał jakoś odpadać. Jakoś nie widać, żeby się... Trzyma się dobrze. Nie widać pękań, więc trzeba go jeszcze troszkę... O, taki kolor jeszcze, jeszcze musi poczekać. Chciałbym ten zbiór jak najbardziej usprawnić, yy, więc chyba jeszcze trochę poczekam z nim, ale też nie za długo, ze względu na to chcę wam powiedzieć, że troszkę mnie martwi, martwią prognozy na następną niedzielę i szkoda by było, żeby jakaś plaga tu wlazła na te owoce. Zobaczcie. No bajka. Tak pięćdziesiąt procent owoców było, by było już gotowych do zbioru. Nie będzie największy owoc, ale bardzo, bardzo ładny. Tak by to wyglądało. Jak już tu jestem, przejdziemy na Sandera. Zobaczymy, jak ten Sander tak naprawdę tam podskoczył. Jak ta jego wielkość teraz. To, co ostatnio rwałem, sortowałem, to w maksie było siedem i pół. W maksie. Był owoc średni. Bardzo dużo średniego owocu. A teraz nawet tu wam mogę powiedzieć, że widać, że troszkę podrósł. Podrósł, podskoczył i też będzie co tu zbierać. Także na spokojnie po weekendzie można będzie też tu wchodzić, zważywszy na to, że naprawdę, no widzicie, to jest porównanie do takiej siódemeczki siedem trzy. To ma już siedem i pół, to będzie pod ósemkę.
Więc tu bardzo ładnie to podskoczyło. Szkoda, szkoda, że tu nie ma nawadniania. Bo gdyby była woda, to naprawdę by to tu bardzo, bardzo ładnie szło. A tu wam chcę pokazać e, strona, która jest przycięta. Zobaczcie, jak się to ładnie dolne piętra wykolorowały. Już się robi jasne. Tutaj nie jest zielonkawe, tylko takie żółtawe, jasno-żółte. Więc i dojrzałość się zbliża. Chodzi też o to przy sanderze, żeby go nie przeciągnąć za długo, żeby on nadal był chrupiący, soczysty, a nie gąbczasty, taki sypki. Gąbczasty, sypki. No wiecie, jak smakuje przejrzałe jabłko. Ale na chwilę obecną to wygląda bardzo, bardzo dobrze. Tu kolejne rzędy. I tak, zobaczcie, tu jest niecięte. Tu jest niecięte, a tam jest cięte. Widać, że ten owoc jest tu bardzo ładnie wyeksponowany. No i tu akurat jeszcze trzeba troszkę tego czasu, żeby to połapało kolor. Tak samo i z tej strony. Na siłę nie trzeba tego rwać, chociaż takie owoce można by już podbierać. O, takie coś. To samo tu. To takie trzy cztery owoce z drzewa. Tu też cztery, pięć, może siedem, osiem. Tak średnio jakby się zebrało, to około dziesięciu, biorąc pod uwagę drugą stronę, piętnastu do dwudziestu owoców z drzewa. Czyli takie dwa, dwa do trzech kilogramów owoców z drzewa, może i cztery nawet na niektórych. Jednorazowo na jeden zbiór, niektóre troszkę więcej. Zobaczymy, jak to przez weekend doleci ten towar. Pogoda. Dziś mamy sobotę, jutro niedziela. Te pogody się zapowiadają w miarę, w miarę fajne. Są dosyć chłodne noce, więc to też sprzyja wykolorowaniu. A tu chciałbym powiedzieć, cały czas jestem na tym dołeczku takim moim polowym.
I tu jest troszkę inna ziemia, troszkę cięższa, więc automatycznie jest pokrój drzewa większy i one tak nie chcą kolorować. Ale sami widzicie, że to fajnie wygląda. No i to samo znowu trzeba będzie wierzchołki poderwać. Dobra. Takie obejście letnich odmian. Ciąg dalszy. A i zakończenie. Tu znów SisiRed. Wejdziemy sobie środkiem. Jest dużo, dużo jest siódemeczek takiego drobniejszego, ale to nic nie szkodzi. I tu widzicie na dole dużo, dużo mniej koloru. Tak to jest, jeśli pola są z góry na dół, jakieś pagórki, inne wystawy. To też deprymuje ten wzrost, kolorowanie. Więc na wszystko trzeba zwracać uwagę, jak się planuje zarówno zbiory, jak i całe, całą ochronę. No ale nic. Także widzicie, jak to wygląda. Letnie odmiany. Dzięki bardzo za oglądanie, za komentarze. Zapraszam jeszcze raz na zakupy trzy sady kropka p l. SisiReda wstawiam też do oferty, gdyż już jest gotowy co niektóre do zbioru, więc będzie można przyjść na pole, zerwać i do Was powysyłać. A naprawdę jest soczyste, fajne jabłko. Więc jeśli ktoś by chciał spróbować, to zachęcam. Cały czas dostępne soki, niektóre w mniejszej, niektóre w większej ilości. E, przypominam, ograniczona ilość soku malinowego, czystego malinowego. Tam nie ma nic poza maliną. Idealny sok do rozcieńczania z wodą, ewentualnie z sokiem jabłkowym po dodaniu. Bardzo fajny sok wychodzi. Ale i przetestowałem, można takie coś malinowe dorzucić do drinka, więc też jest opcja. Także zachęcam na zakupy trzy sady kropka p l i do następnego filmu. Cześć, trzymajcie się.